Czekajcie, czy ja to nagrywam? A, dobra, nagrywam. Czemu się nie pojawiło? Czekajcie, coś mi się tutaj... Dobra, już wam pokazuję uczestników, bo mama mi kupiła jakby nowy dodatek. Oliwka ma inny styl kompletnie. To jest Ala. Już nie nosi okularów. Alan, tata. To jest ten Wiktor. I to jest mama, ten mama Monika. Więc to nasza rodzinka. I mają nowe ubrania, jakby wiecie, o co chodzi. Jakby tym osobom, które no były już tutaj, to dodam kilka ubrań. Tacie to musiałam wszystkie dawać. Do windy. Tata. Pff, Alex, gdzie ty się kładziesz? Ty i ty do windy. Ty, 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 ty. I Ala idzie spać. Jak można zobaczyć, no kilka rzeczy się pozmieniało. Naprawdę się pozmieniało. Więc niektóre może rzeczy tam zostały, ale jak widać w ogóle inne organizmy zrobiłam. Jak sami widzicie, no Oliwka nie miała takich oczu. Już nie nosi okularów w ogóle. Nikt nie nosi okularów w ogóle. Faktycznie <laughs> nikt już nie nosi okularów. Dobra. Jakby co, to czasem mi odbije i będę coś śpiewać. No ale już róbmy tą historię. Dobra, więc zaczynamy. Jakby co, to oni już na zawsze tutaj będą mieszkać. Ech. Alex, wstawaj. Nie chcę. Niestety, ale musisz. Zakręcona jest, tak jak baby. A ja wolę ją w dresach niż w sukience. Bosko.
Kubusia. Bo ja w ogóle w moim no, drugim nowym odcinku pomyliłam Kubusia z Marcelkiem. Nie wiem jak. Zakręcona jest, tak jakby. Czekajcie, ja tylko coś zrobię. Dobra. Dodałam krzesło w ogóle dla taty. Żeby miał krzesło, no. Kto mówi, żeby tata nie miał? A w ogóle lodówka jest... I nie mamy lodówki. A tam z dupy będą się wytrzystywać te jakieś pierdołki jakieś małe. W ogóle po co mam salon? To ja nie wiem. Po co? Dobra. Idę obudzić dzieci. Rozumiem, ja sobie TVP oglądam. Dobra. Wstawaj, szkoda dnia! Co tak agresywnie? Wstawaj, szkoda dnia. No a co dzisiaj? Nic. Co tak odstrojnie? A ty to co? O. Ach, niech ci będzie. A ty nie za młoda na takie miniówy? Nie? Mamy 17 lat! Za rok będę miała 18. Obudź się, mamo. Dobra. Idę po inne. Dobra. Wstawaj, szkoda dnia! Co tak agresywnie? Masz 12 lat. Więc nie pyskuj. Nie pyskuję? Ale ok. Zagraj se. Gdzie pies? Dobra, nie ma. Wstawaj, szkoda. Wstawaj, moja malutka, wstawaj! Co tam? Wstajemy. Słyszałam krzyki. Czekaj!
Niech chociaż 10 minut będzie miał ten film. Dobra. Czyli mam się ubrać. Się ubiorę w to. I założę mojego kici kici miał miał tom tom. Smocusia zapomniałam. Dobra. To wstajemy. Możesz sobie coś porobić. Zagram z bratem. Dobra. Ja się może pohuśtam. Albo nie. Żeby nie robić takiego nudnego filmu, ale to miało być tylko przedstawienie postaci. Więc po prostu to będzie może jako shorts. Albo nie. Więc pa, pa. Czekaj, jak się włącza. A tu się włącza.